Rozmowa Polskiego Radia 24.
Witam Państwa ze specjalnego studia plenerowego Polskiego Radia 24 w Karpaczu. Naszym gościem minister rodziny i polityki społecznej Marlena Maląg. Dzień dobry pani minister, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dziś lokalna półka. Kiedy Marlena Maląg wystąpi i coś ogłosi?
Powiem tak, że no myślę, że z polityki prorodzinnej to już my tyle ogłosiliśmy, że te oczywiście nowe rzeczy są bardzo ważne, ale nasze programy 800+ i Maluch Plus, ale także programy dla seniorów, one są inwestycją w rodzinę, inwestycją w przyszłość Polski.
Czyli co, to na tę chwilę wszystko, czy w ogóle już wszystko?
A to
Aha, no właśnie.
poczekajmy jeszcze w sobotę, poczekajmy do soboty i oczywiście...
I tam w Końskich coś będzie, ale pytanie co?
A to właśnie <laughs> trzeba być odrobinę tajemniczym, to jest bardzo ważne.
Pani minister, wasi konkurenci, ci najwięksi, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska zapowiadają 100 konkretów na 100 dni. Myśli pani, że będzie przelicytowanie tego, co na przykład pani udało się wprowadzić?
Panie redaktorze, powiem tak, że mi się uśmiech od razu na twarzy ciśnie, bo 100 konkretów na 100 dni to nie wiadomo jakich konkretów, co będą zabierać znowu coś Polakom, czy co będą robić. Po prostu
Nie no, deklarują, że nic co dane nie będzie odebrane.
tak, słowa, słowa, słowa. No niestety nie jestem w stanie uwierzyć słowom opozycji. Nie będę ciągle przywoływała tego wieku emerytalnego, ale także obowiązek szkolny. My wiemy, co opowiadali, co robili, więc powiem tak. Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, idziemy zawsze z programem, który realizujemy. Jeżeli coś po drodze może się zdarzyć, że realizacja nie jest satysfakcjonująca, staramy się to naprawiać, ale przede wszystkim to, co zrobiło Prawo i Sprawiedliwość dla Polski, dla Polaków, dzisiaj bezpieczeństwo, które jest bardzo ważne. Patrząc na to bezpieczeństwo, to nie tylko bezpieczeństwo to wewnętrzne, ale bezpieczeństwo zewnętrzne, konkretne rozwiązania, które wprowadziliśmy, nie tylko opowiadaliśmy, że zrobimy, to tak naprawdę broni to i broni nasze działania.
Mhm.
I przede wszystkim trzeba to pokazywać, przypominać i porównywać, jaka sytuacja była za naszych poprzedników, za Donalda Tuska, jak wyglądał rynek pracy, jak troszczono się o tych Polaków, jak nie znajdowano tych pieniędzy. Znaczy powiem tak, one były te pieniądze, ale dla wybranych, dla elit, dla tych panów, którzy cieszyli się.
No kiedyś tych pieniędzy szukano chociażby w Zakopanem i pytano się, gdzie one są zakopane.
Tak, i włącznika niskie, wysokie ceny też szukano, bo przecież premier Tusk byłby najszczęśliwszy, jakby znalazł właśnie w Zakopanem pieniądze i mógłby dać polskim rodzinom. No niestety nie znalazł, no bo inni znaleźli te pieniądze i z nich korzystali.
Pani minister, czternastka stała się już faktem. Ona zostaje Zakładam na stałe już całkowicie, a do tego wszystkiego jej wypłata ruszyła. Natomiast czytam i przerażenie co niektórych, że ona jest opodatkowana.
Panie redaktorze, powiem tak, że właśnie to są te takie kamyczki wrzucane przez opozycję.
Meandry, meandry.
Przede wszystkim tak, 14. emerytura jest na stałe. Tak jak pan redaktor powiedział, że przypuszcza pan, że będzie na stałe, no ustawa jest, ale czy będzie na stałe, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość nie sprawowałoby rządów? Nie wiem, bo przecież wieku emerytalnego też nie miano wydłużać, a jednak się wydłużono. Więc powiem tak, że gwarantem na pewno rząd Zjednoczonej Prawicy jest i Zjednoczona Prawica, że to świadczenie będzie realizowane. Co do opodatkowania, nigdy nie przewidywaliśmy, żeby świadczenie było zwolnione z podatku, tak samo jak 13. emerytura, tak jak i 14., ale musimy pamiętać przede wszystkim o zmianach w polityce podatkowej, tych, które wprowadziliśmy w ubiegłym roku, że kwota wolna od podatku 30 tysięcy, czy tak naprawdę seniorzy z świadczeniami do 2,5 tysiąca złotych nie mają odprowadzanego podatku.
Czyli kwota wolna od podatku 30 tysięcy złotych. Mhm. Pani minister, resort pracy również jest pod panią. O tej pracy mówi się mało, bo szczęśliwie tej pracy jest w sam raz, a właściwie no, pracuje to chyba rekordowa liczba Polaków, ponad 17 milionów. To jest wynik niezwykle imponujący. Ile jeszcze miejsc pracy mamy? Jak jest z tymi rękami do pracy?
Znaczy w ogóle
One są na już i teraz potrzebne? Czy one będą potrzebne w perspektywie, nie wiem, 2, 3 lat?
sytuacja na rynku pracy jest stabilna. To obserwujemy od dłuższego czasu, co ja to tak zawsze jednak sięgam do czasu pandemii, kiedy opozycja wieściła horror, że miliony osób będą traciły pracę, ale to nie dzieje się przypadkowo. To jest konkretna interwencja państwa w czasie pandemii o tych miliardach złotych, które były zainwestowane, żeby przedsiębiorcy mogli inwestować swój kapitał ludzki, czyli to, co grubo ponad 200 żywej gotówki, która trafiła.
Grubo ponad 200 miliardów złotych. Żywej gotówki.
Dzięki temu obroniliśmy miejsca pracy, a następnie po pandemii ruszyły inwestycje strategiczne. Kolejne setki miliardów złotych na realizację zadań inwestycyjnych przez samorządy i tutaj lokalne firmy, bo to głównie lokalne firmy w tych przetargach biorą udział, mogą też właśnie osiągać ten efekt takiej synergii, że mają taki dodatkowy zastrzyk, a więc ten rynek pracy jest stabilny. Odczyt bezrobocia z wczoraj, który dokonaliśmy, 5,0 stopa bezrobocia, czyli utrzymuje się na poziomie poprzednich miesięcy. Oczywiście możemy się spodziewać lekkiego wzrostu bezrobocia, kiedy zakończą się prace sezonowe, bo to jest naturalne.
Mhm.
Ale sytuacja na rynku pracy jest stabilna, potrzebne są ręce do pracy, dlatego
Ilu Ukraińców ubyło z naszego rynku pracy?
To znaczy się tak, Ukraińców, mężczyzn ubyło tutaj, można powiedzieć, że około nawet miliona, takie szacunki możemy też podać, ale efekt synergii osiągnęliśmy poprzez to, że Ukraińcy, którzy są w Polsce, podejmują zatrudnienie na tych uproszczonych zasadach, a więc dzisiaj blisko milion osób pracuje, więc to pokazuje przede wszystkim, że ręce do pracy są potrzebne, ale także godna praca, bo jeszcze musimy na to zwrócić uwagę, że to, że mamy niskie bezrobocie, to jest rynek pracownika, ale troszczymy się o to, żeby Polacy godnie zarabiali. No, wzrost płacy minimalnej, ale także wzrasta przeciętne wynagrodzenie, podnoszą się standardy życia.
Opozycja zarzuca rządzącym, w tym Marlenie Maląg, że z jednej strony chcecie referendum, w którym pytacie społeczeństwo, czy ono chce migrantów, a z drugiej strony sami tych migrantów zapraszacie do pracy.
Znaczy powiem, panie redaktorze, że wiemy, że to jest po prostu szczyt hipokryzji. My migrantów nie zapraszamy. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o pozwoleniach na pracę, o których występują pracodawcy, to jest wszystko pod kontrolą. To są system wiz, ale więc cała polityka, ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj pracować i to widzimy po statystykach ZUS-u, gdzie odprowadzane są składki, w pewien sposób uzupełniają nasz rynek pracy. My przede wszystkim w sposób kontrolowany możemy uzupełniać nasz rynek pracy, a nie dzikie wpuszczanie migrantów do Polski. Przede wszystkim bezpieczeństwo Polaków jest dla nas priorytetem i nigdy nie zgodzimy się, dlatego też jedno z pytań referendalnych dotyczy tych przymusowych migracji, bo na to się nie możemy zgodzić. To przede wszystkim musi być kontrolowane. Jeżeli ludzie chcą przyjeżdżać do Polski za pracą, otrzymują stosowne pozwolenie, muszą być wszystkie wymagania spełnione i ci pracownicy tutaj pracują, a nie przyjeżdżają po to, żeby stwarzać niebezpieczeństwo dla Polaków.
Urlop wypoczynkowy 26 dni dla wszystkich bez względu na staż, czy może nawet więcej?
Czyli pan redaktor proponowałby, żebyśmy wydłużali urlop wypoczynkowy?
Pani minister, ja dopytuję tylko i wyłącznie, nic nie sugeruję.
Ja powiem tak, że my mamy system oczywiście urlopów uporządkowany, on jest uzależniony od stażu pracy, bo to jeżeli pracownicy wchodzą na rynek pracy, jest niższy. Natomiast musimy też spojrzeć jeszcze na rozwiązania, które zostały wprowadzone w kodeksie pracy, praca zdalna i praca zdalna okazjonalna, która też daje tę możliwość bardziej elastycznej pracy, przede wszystkim rodzicom z małymi dziećmi.
Ponieważ czasami się nudzę, to różne dziwne pomysły błąkają się po mojej głowie. I tak się zastanawiam, czy osoba prowadząca działalność gospodarczą, płacąca składki, nie mogłaby też wzorem pracownika mieć przynajmniej jeden miesiąc wyłączenia z tych składek właśnie a la urlop wypoczynkowy.
Powiem, panie redaktorze, tak, że przede wszystkim różne wersje, różne warianty też rozpatrujemy, patrząc jakby przyszłościowo. Natomiast musimy spojrzeć także na osoby pracujące, prowadzące działalność gospodarczą, jednak te odprowadzane składki to jest ta przyszłość emerytur tych osób, a więc musimy tutaj jednak ciągłość zabezpieczyć płacenia składek, natomiast różne rozwiązania wprowadzaliśmy, jeżeli były sytuacje trudne.
A dobrowolny ZUS, postulat, który pojawia się już od jakiegoś czasu? Czyli tak, stać cię płacisz, nie stać cię nie płacisz.
Dobrowolny ZUS, no właśnie, to stać cię płacisz, nie płacisz, ale przychodzi ten czas, kiedy przechodzisz na emeryturę i wtedy mówimy sprawdzam, tak? I co jest na naszym koncie emerytalnym? Musimy przede wszystkim wprowadzać, znaczy świadomie tą swoją karierę zawodową kierować, tak żebyśmy, kiedy ją zakończymy, osiągając wiek emerytalny albo i też później, mieli wypracowane składki na godną emeryturę. I dobrowolny ZUS nie jest dobrym rozwiązaniem, bo jednak daje pewną destabilizację i przede wszystkim nie zapewnia stabilności po osiągnięciu wieku emerytalnego.
PPK, wstępne szacunki, wstępne powiedzmy symulacje. To będzie alternatywa dla tej emerytury, którą będziemy otrzymywali?
No jest to pewne bezpieczeństwo, zabezpieczenie, tak? Przede wszystkim musimy, co jest istotne? Istotne jest to, żebyśmy przede wszystkim uczyli też Polaków, edukowali Polaków, że musimy odkładać na tą swoją przyszłą emeryturę. My staramy się, żeby te emerytury były coraz wyższe, ale żebyśmy też zabezpieczali, żeby kiedy przejdziemy na emeryturę, żeby ta przyszłość była godna.
Wczoraj z profesorem Sebastianem Gajewskim rozmawiałem na właśnie temat emerytalny. Prędzej czy później każdy z nas będzie beneficjentem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. I kwestia tej naszej emerytury. Ponoć dałem się zwieść propagandzie, że mamy system ten solidarnościowy z założenia. Natomiast konkretnie to, że ja sam pracuję na własną emeryturę, że to nie działa.
Nie, panie redaktorze, no, nie, system jak najbardziej działa, bo
Nie mówię, że nie działa system, tylko że dałem się zwieść, że ja sam pracuję na własną emeryturę.
nie, no jest nas, my, składki nasze są odprowadzane, są w Funduszu Ubezpieczeń Społecznych gromadzone, oczywiście na koncie naszym przypisywane. No i zastępowalność składką, którą mamy tak naprawdę rekordową, bo jeżeli chodzi o w ogóle kondycję Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, bo to jest wielokrotnie kontestowane, że Fundusz Ubezpieczeń Społecznych no, jest w złej kondycji. On jest w bardzo dobrej kondycji, choć musimy cały czas patrzeć na to, że jesteśmy społeczeństwem starzejącym się, a więc tutaj jak najbardziej jesteśmy solidarni w tym, aby nasze emerytury też były godne.
A jak to będzie z tą naszą zastępowalnością, bo tak to się nazywa fachowo?
Zastępowalność pokoleń to jest rzeczywiście wyzwanie, tak? To już tutaj wracając, byśmy znowu musieli wrócić do czasów opozycji, kiedy tych polityki prorodzinnej ani na poziomie rządowym, ani na poziomie samorządów niestety nie były prowadzone.
Nie zdawano sobie sprawy, ale też może ta mała odpowiedzialność za to, że przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa muszą mieć młodzi ludzie zapewnione. No i to powodowało, że młodzi ludzie nie zakładali rodziny, nie rodziły się dzieci, mamy konsekwencje tego. I odpowiedzią naszą na to są programy społeczno-gospodarcze, oczywiście od 500+, czyli patrz dzisiaj 800+, poprzez rodzinny kapitał opiekuńczy, po to, żeby młodym ludziom dać poczucie bezpieczeństwa i dać tą stabilizację, że rodziny są ważne i żeby mogły podejmować te decyzje. Polityka mieszkaniowa, polityka zdrowotna, to są właśnie, to się składa, są naczynia połączone z sobą, bo to nie są tylko programy, które realizujemy my jako Ministerstwo Rodziny, ale z wielu resortów, które mają dać poczucie bezpieczeństwa młodym ludziom, żeby przywrócić marzenia o założeniu rodziny.
Marlena Maląg, minister rodziny i polityki społecznej, była naszym gościem. Dziękuję pani, państwu.
Dziękuję pięknie.
Do usłyszenia.
Rozmowa Polskiego Radia 24.